Bezpieczeństwo Europy musi opierać się na silnych armiach suwerennych narodów, a nie na zawłaszczaniu kolejnych kompetencji przez Komisję Europejską. Kwestia obronności nie może być przedmiotem eksperymentów takich jak wspólna armia europejska. Głównym gwarantem bezpieczeństwa jest współpraca większości państw Unii Europejskiej w strukturach NATO i nie ma żadnych powodów, aby dublować rolę i kompetencje paktu. Im więcej decyzji pozostaje w rękach Komisji Europejskiej, tym więcej kłopotów mają państwa członkowskie. Komisja Europejska musi też przestać instrumentalnie wykorzystywać bezpieczeństwo do nacisków politycznych. Środki na obronność nie mogą być blokowane z powodów ideologicznych czy sporów politycznych, a właśnie tak zachowano się wobec węgierskiego rządu, aby wpłynąć na zbliżające się tam wybory parlamentarne. To jest działanie na szkodę Europy. I tutaj wzywamy wszystkie rządy, by w obliczu wspólnej odpowiedzialności jak najszybciej wypełniły planowe zobowiązanie 5% PKB na obronność. Dziękuję.